Cześć i czołem, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kowalski. I dzisiaj powiemy sobie, na jakim to wczesnym etapie adopcji kryptowalut jesteście, jakimi tu jesteście wybrańcami, więc o tym będziemy rozmawiać. Zapamiętajcie, co powiedziałem na początku, bo to będzie dosyć istotne. Ja się tylko krótko przedstawię, nazywam się Kowalski, poznacie mnie na kanale YouTube po nazwie Portfel Kowalskiego. Mniej więcej od 5 lat zajmuję się kryptowalutami, jaram się tą technologią i jestem, że tak powiem, fascynatem tego. Obecnie możecie mnie znaleźć na Twitterze pod nazwą Portfel K. No i na Space'ach przede wszystkim, które mniej więcej organizuję i możemy sobie porozmawiać bezpośrednio, czyli to nie jest tak, że ze mną nie ma żadnego kontaktu, jestem osobą, która jest dostępna dla każdego. No i ogólnie moim konikiem w tym momencie jest to, że pomagam bieżąco użytkownikom, jeżeli mają jakiekolwiek problemy z walletami, z seedami i różnego typu programami technicznymi. I teraz tak, moje pytanie jest dla Was. Czy my jesteśmy na wczesnym etapie adopcji kryptowalut? I chciałbym, żeby ktoś, kto tak twierdzi, podniósł rękę do góry. Że jesteśmy na bardzo wczesnym etapie kryptowalut. Okej, dzięki. I to będzie dla mnie informacja, że to dla Was będzie w sumie ta prezentacja. <laughs> Chciałbym Was wyrwać trochę z tej bańki i trochę otrząsnąć, wylać Wam trochę wiadra wody na głowę i będę posługiwać się pewnymi argumentami, żeby Wam to przedstawić, że tak nie jest. Nie wiem, czy słyszycie, ale często na polskim YouTubie czy zagranicznym czytamy, że jesteśmy na samym początku i nie mają w ogóle o tym pojęcia, że zobaczysz za 10 lat, jakie to będzie innowacyjne, że to będzie właśnie innowacja, że to będzie super i że będziesz największym beneficjentem. Dlatego pewnie jesteście tutaj i inwestujecie w kryptowaluty. Jest tak? Albo tak nie jest? Jest tak, bo tak robicie. Tylko musimy sobie w pewien sposób zadać pytanie, czym są kryptowaluty i właściwie dlaczego, do czego możemy je porównywać. Bo jak zauważyliście, nikt w tym momencie nie chce płacić bitcoinem. Przemieszczacie się po różnych piętrach, chcecie coś kupić, ale nie wykorzystujecie w ogóle bitcoina. Mało tego, nawet rozwiązanie Lightning Network, które funkcjonuje, nie jest wykorzystywane do tego. No co się później okazało, jest to store of value, ale oczywiście znowu jakby negujemy to, że to jest store of value, bo strata była rzędu 80% czy 70% na bańce. Jaka jest narracja teraz? Złoto. Nie wiem, czy wiecie, czy badaliście to i czy patrzyliście to, ale w szczycie bańki 2021 kapitalizacja bitcoina miała stosunek 1 do 10. Dużo, mało dla technologii, która istnieje 14 lat? Jak myślicie? Zastanówcie się nad tym, bo to jest tylko i wyłącznie wyznacznik tego, w jaki sposób możemy liczyć wartość bitcoina.
Porównując sobie złoto, istnieje od tysięcy lat i można się wymieniać w pewien sposób, ale tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie Bitcoin może być porównany do złota i taki stosunek 1 do 10 może być porównywany do systemu waluty złotej z 1870 roku. Mniej więcej dziesięciokrotne przebicie, czyli bańka i szczyt 2021, można było powiedzieć, jest pełną adopcją Bitcoina. Zobaczcie, że tak samo złoto nie płacicie w nim w sklepie, nie zapłacicie, ale spełnia dokładnie tą samą funkcję, czyli jest powszechnie akceptowalne, a mamy tutaj na myśli kantory, lombardy, jubilerzy, tak? Dokładnie jest z Bitcoinem, który jest też aprobowany przez kantory, giełdy i bitomaty obecnie w Polsce. Dobrze, że jeszcze je macie. No i dodatkowo Bitcoin dał sobie taką możliwość, że jest oficjalną walutą w obecnie dwóch krajach. Chciałbym Wam przedstawić, co to jest prawo dyfuzji innowacji, bo pewnie Bitcoin jest pewną innowacją, jest pewną technologią i należy się nią wzorować w pewien sposób. To jest właśnie wykres takiej innowacji. I teoretycznie zakładając dla tych, którzy podnieśli rękę, znajdujemy się ewentualnie w innowatorach bądź wczesnymi naśladowcami. Jak myślicie, czy jesteście śmiali, ryzykanci i bogaci, introwertycy? Myślę, że nie. Każda populacja tego cechuje się pewną bańką ludzi, która wchodzi, że tak powiem, w pewne etapy i wczesna większość ma przeciętne dochody, przeciętne wykształcenie i są konserwatywni. Późna większość jest sceptycznie nastawiona i ma niskie dochody. Ja, rozglądając się gdzieś tam tutaj na rynku kryptowalut, twierdzę, że mamy praktycznie każdą grupę ludzi, która jest w kryptowalutach. Właśnie, przestań Kowalski pieprzyć, bo Grażyna jeszcze nie kupiła. Słyszę często takie argumenty, bo jeszcze Grażyna tego nie ma, bo Janusz tego nie kupił. No właśnie, ale musimy się zastanowić, dlaczego tak jest i do czego musimy równać. Dzisiaj zakup kryptowalut jest łatwiejszy niż sobie kiedykolwiek widzicie. Chodzicie sobie po galerii i macie praktycznie w każdej dużej galerii w Polsce możliwość zakupu w jakimkolwiek bitomacie, w jakiejkolwiek sieci bitomatów. Binance, największa giełda kryptowalut, daje wam możliwość podłączenia swojej karty kredytowej, nie mówiąc już o Coinbase, który jest listowany jako spółka giełdowa. Pewnie macie też Revoluta, korzystacie z niego na wakacjach. Macie możliwość ekspozycji na kryptowalutach w każdym dowolnym momencie. Gdzie chcielibyście jeszcze go sobie, że tak powiem, kupić? Bo to jest na dobrą sprawę pełna adopcja kryptowalut. Teraz tak, nie wiem, czy widzieliście, w 2022 roku przeprowadzaliśmy taki audyt. CZ Binance zaproponował, żebyśmy po upadku FTX-a badali właściwie, jakie aktywa mamy na każdej z giełd. No i co się okazuje? Rezerwy bardzo popularnej giełdy Crypto.com stanowi 20%, to stanowi memecoin. Kto tak na dobrą sprawę go tam trzyma, kto go kupił i tak naprawdę czy on jest takim early adopterem, że poszedł na giełdę i kupił Shiba Inu? Widzicie go patrząc na Formułę 1, widzicie go, jeżeli są Mistrzostwa Świata. Czy to jest mało? Zastanówcie się nad tym, przemyślcie to. Czy to naprawdę jest, czy naprawdę jesteśmy early adopterami? Ja myślę, że nie. Na pewno nie.
Musimy porównywać kryptowaluty do rynku akcji. To, że ktoś inwestuje w kryptowaluty, to jest rynek inwestycyjny i to nie jest żaden mus, żeby wszyscy w nim byli. Czy Grażyna kiedykolwiek miała akcję? Czy Janusz posiadał obligacje? Czy oni sobie kupili kiedykolwiek złotą monetę? Nie sądzę. Nie sądzę, żebykolwiek to zrobili i kiedykolwiek to zrobią. Muszą zostać do tego przymuszeni. Zobaczcie sobie obecne spółki giełdowe, jeżeli to jest taka początkowa sfera innowacji, takie spółki jak Coinbase Global, MicroStrategy, pewnie wszystkie znacie. Spółki, które wydobywają bitcoina, sprofesjonalizowane kopalnie jak Canaan. Mało. Fundusze inwestycyjne. Pewnie znacie fundusze inwestycyjne, które już upadły podczas bańki 2.21. Grayscale, który był na skraju załamania i oraz inne fundusze inwestycyjne, które na dobrą sprawę one już utopiły. Kowalscy też utopili. Teraz utopiły fundusze. Kto jeszcze ma utopić? Państwa? Przejdźmy sobie do tego takiego prostego porównania, którego jesteście bezpośrednio w stanie sprawdzić. Mamy mass media i wszyscy korzystają, że tak powiem, z mediów jak YouTube i oglądają różne filmy dotyczące finansów, dotyczące kryptowalut. Pewnie też się nimi sugerujecie. Dla porównania Phil Konieczny, dane to są z 28 stycznia tego roku, Phil Konieczny 303 tysiące subskrybentów i nie wiem, czy znacie tego miłego pana Marcina Iwucia, który prowadzi finanse bardzo osobiste. Jest to znana postać, jeżeli chodzi o finanse i świat finansów, w których ludzie tacy jak my, czyli kowalscy, inwestują i pomnażają swoje oszczędności. Jest to przebicie ponad, dwa razy prawie, tak? Żeby nie było, że tylko jeden kanał sobie znalazłem. Tego pana pewnie znacie, za chwilę będzie robił jakiś kabaret. Pomimo <laughs> tego, że tak jest, liczby mówią same za siebie. 68,5 tysiąca subskrybentów. Pewnie znacie tego pana z Doradca TV, który wypowiada się na temat finansów dosyć istotnie i jest praktycznie, można powiedzieć, chyba 10 lat na rynku i też obsługuje w pewien sposób kryptowaluty. Kolejne, żeby nie było, że wybieram sobie jakichś tam przypadkowych ludzi. Piotr Ostapowicz 174 tysiące i Independent Trader 142 tysiące. Jesteśmy na zbliżonym całkowicie etapie, na etapie pełnej adopcji kryptowalut. Nie wiem, czy pamiętacie, ja pamiętam 2018 rok, z jakim podnieceniem jakikolwiek celebryta, który się gdzieś pojawiał na jakichś eventach, wspomniał o kryptowalutach. Czy to był jakiś Pudzianowski, czy ktoś, kto grał w piłkę nożną. W tym momencie wszyscy są tu, niektórzy siedzą na sali, niektórzy pojawiają się na niedzieli i tak dalej. Więc jakby my się wtedy podniecaliśmy o jakikolwiek wzmiance w internecie. Teraz właściwie umilkło, że to jest w ogóle normalne. Wszystkie szanowane portale finansowe, wszystkie jakie sprawdziłem, mają kryptowaluty, mają pasek odnośnie informacji na temat, jakie są zmiany kursu oraz informacje dotyczące na przykład samego Bankmana i FTX-a. Wszystkie, Business Insider, Forbes. Sprawdźcie sobie to i powiedzcie, że gdzie mamy się jeszcze pokazać i komu mamy jeszcze to wkręcić, że to nie jest adopcja kryptowalut i wszyscy musimy ich używać. Ja myślę, że nie musimy wszyscy ich używać.
Wracając do mojej krzywej wcześniejszej, przedstawię Wam moją teorię na temat tego, w jakim my jesteśmy teraz miejscu i kogo będziemy ładować na tej ostatniej hossie, moim zdaniem. Zobaczcie, dla mnie innowatorzy byli od 2009 roku do 2013 roku. Wczesna większość od 2013 do 2017 i późna większość była w 2021 roku. Prawdopodobnie jest to większość z Was, która weszła na bańce 2021. Ostatnią grupą, której nie jesteśmy w stanie przekonać, to są starcy i ludzie, których nie jesteśmy w stanie przekonać do kryptowalut. Musimy ich po prostu wrzucić na to. To są maruderzy, oni nie są w stanie obsłużyć komputera. To jest ostatnia grupa i to jest to tylko i wyłącznie 16% użytkowników, których możemy tu jeszcze dorzucić. Nie liczcie na duży wzrost. W jaki sposób załadujemy tych maruderów? Bo trzeba kogoś wywieźć na tym wózku. Dobrze o tym wiecie, że płynność musimy sobie zbudować i musimy komuś wrzucić wasze coiny. Musimy załadować ich poprzez banki, fundusze inwestycyjne, no i może nam to pomóc jakiś upadek waluty fiat, kiedy będą zmuszeni do zakupu kryptowalut. To jest takie może śmieszne, tak, że ja to widzę w ten sposób, ale chcę, żebyście po prostu się nad tym zastanowili. No właśnie, zadać sobie pytanie, <laughs> czy to już jest koniec, czy możemy już iść. Właściwie możecie się już rozejść, tak, bo już ta wiara w przyszłość zanikła. No nie, jest jeszcze jedna kwestia. Cała faza innowacji dzieli się na pewne etapy i w tej takiej dużej innowacji blockchainowej można znaleźć małe etapy, na których można zarabiać. Pierwszy podstawowy etap, czyli stworzenie Bitcoina oraz Ethereum, czyli możliwości wykonywania smart kontraktów, zbudowało nam pewne narracje. Zbudowało nam narrację na stablecoiny, DeFi w 2020 roku, NFT, NFT-ki, tokenizacja. No właśnie. Musicie mieć oczy szeroko otwarte i zobaczyć, gdzie jeszcze możecie dostrzegać swoje kryptowaluty. Moim zdaniem trzeba spojrzeć troszeczkę na AI, które jest obecnie bardzo popularne, oraz różne dziwnego rodzaju trendy. To tyle.